Witojcie! Przedostatni dziyń festiwalu, wtory wypŏdŏ w środã, 20 sierpnia, całŏ moc ciekawych wystympōw, nauki, a i zŏbawy. Ôd rania, ô godzinie 10, bydzie nauka gry na złōbcokach, takich jak tu w gŏrści trzimōm, samorodnych gōralskich gynślach, wtorōm poprowadzi Andrzej Polok. Wybitny prymista, muzykant, sōm je laureatym kōnkursōw muzyki ludowej i kładzie wielkie zasługi w uczyniu gōralskich dzieci graniŏ na gynślach po gōralsku. Wŏżne tutok je przekŏzać, coby wszyjska zainteresowani tymi mistrzowskimi kursami wziyni ze sobōm swoje instrumynty. Ôd 12 nauka dlŏ nojmłodszych, dlŏ dzieci. Budowa instrumyntōw z papieru, wtorōm poprowadzi Anna Buńda-Dorula. Te wszyjske rzeczy ôd rania bydōm sie dziŏć w małej huścianyj izbie, namiocie plenerowym na Gōrnych Równiach Krupowych. W połednie zacznie sie tyż Miyndzynarodowy Kōnkurs Kapel, Śpiewŏkōw i Instrumentalistōw Ludowych na duzej scenie. Kōnkurs imienia Władysława Trebuni-Tutki. Ôd 3 po połedniu Narodowy Dziyń Rumunii, kany niy może wŏs zabraknōńć. Te dni narodowe to je taki czas, kedy zespoły do nŏs wychodzōm, możymy ich blizej poznać, nauczōm nŏs proste kroki tōńczyć razym z nimi, a i tyż bydzie możno poprōbować strawy, wtorōm nōm nawarzōm. Ôd 4 głōwny kōncert kōnkursowy, ka uwidzimy Słowacjã, Polskã, Cypr. Ôd 18 bydōm kōncerty towarzyszące. Piyrszy kōncert Muzyka Łuku Karpat, wtory poprowadzi Jan Karpiel-Bułecka, znany architekt, muzykant, prymista, mistrz gry na instrumentach pasterskich, piszczołkach, kozie, znawca miyndzy innymi kultury właśnie Karpat. Zaś ô godzinie 7 kōncert Muzyka Gór. Tatry i Beskidy zabrzmią jednym głosem. Myślã, że ôba te kōncerty towarzyszące bydōm piyknie pokazowały i podobieństwa, i rōżnice, ale Nade wsyćko tōm wspōlnōm tożsamość goroli polskich, kerzy nŏlezōm zeżyj do goroli karpackich. A ô 20:30 na sōm kōniec bŏl na pozegnanie i zŏbawa z zespołami festiwalowymi, ka bydziymy mogli potańcić. To bydzie tyż poprzedzōne kōnkursym na śpiywkã festiwalowōm Gorole, Gorole i kōnkursym tańca zbōjnickigo. Serdecznie wŏs pytōm na festiwal i pozdrŏwiōm dzisiŏk z gościnnych progōw Willi Koliba, Muzeum Tatrzańskiego doktora Tytusa Chałubińskiego w Zakopanem. Przybywŏjcie na festiwal.